Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witajcie na kanale Tomasz Kropek. Już powoli za niedługo będzie kanał Moniki tak samo.
Ukropków.
Ukropków, tak. Witajcie Ukropków na pokładzie. Słuchajcie, na wstępie chciałem poz- pozdrowić panią Karinę.
Panią Karinę.
Żeśmy byli w Polsce na, na targu staroci, żeśmy poznali, nasza Wicka. Co prawda komentarzy nie pisze, bo ogląda na telewizorze. Pozdrawiamy serdecznie, Karina. Do następnego gdzieś tam w Polsce. Miło było poznać i, i tyle. Słuchajcie, no co, my już po targu jesteśmy, w sumie żeśmy byli w Eschwege. Po targu troszeczkę polatać, pochodzić. Parę rzeczyśmy fajnych kupili. Eee, powiem wam tylko tyle, że dzisiaj jest uranowo. No i co, zapraszamy was na odcinaczek. Miłego oglądania.
Łapki w górę.
Czy tam w dół, jak tam wolicie. No i tyle.
Zapraszamy.
Pozdrowionka.
Pa.
No to zaczynamy, słuchajcie, od kartoników. I tutaj u pana żeśmy kiedyś Rosenthala dodawali filiżanki bardzo ładne. No i szukamy naturalnie dalej Rosenthala. Co tutaj jest?
Wazonik.
Wazonik.
Nee, das kommst du jetzt gar nicht. Sorry, wenn ich das gewusst hätte.
No.
Und ich, äh, ich habe mir bewusst nicht da gelassen, von vornherein die Knochen.
Dobra. Patrzymy do innego kartonu.
Das sieht so schlecht aus. Ich habe es durch den Flohmarkt
Widzę jakieś talerze.
in der Reinkombination.
Jakiś wazon. Jakaś konewka. To też nie. Na dole ma jakieś
Hast du denn kein, kein Internet über dein Hotspot da oben?
nowe.
Doch. Ach so. Ja, das tut mir leid. Das wäre auch. Ja, du kannst, du kannst bei meiner Martha gucken.
Co to za talerz?
Ja, du musst, äh, das
No.
auf den Frank.
Taki sobie.
Und zwar, du musst dann
Tutaj też jakieś talerze. O, co to jest? Nic, co bym chciał.
dann
Dobra. Dam mu to z powrotem.
wenn die sieht, dass du da auf den Frank umwühlst, nachher Die auf die Idee und klettert da auch hoch, weißt du, da habe ich schon mal mucke, aber ich, das, die ganzen Schränke oben sind halt voll, weil sie alles aufheben.
To też mu dam z powrotem. I szukam dalej.
Wollte. Jedes Mal, oh doch, doch. Sage ich, ja Mama, guck mal, Fernbedienung, guck, was du hier siehst.
Tu macie taki zegarek.
Kein Fernseher. Sagt ja immer, ach so.
Zegarek budzik.
Nee, die kannst du ganz ruhig theoretisch, aber die haben keine Ruhe.
Dobra, tu nic nie ma.
Mit der Musik ist
Wszystko powyrzucane.
la la la, die sieht sofort.
Alka. No i tutaj parę pierdół.
Dann wühle ich mal weiter, wenn was ist.
Tutaj mamy taką filiżankę.
Ja, nicht immer. Manchmal bin ich auch stur, aber ist alles in Ordnung so. Alles gut, ja. Nee, Fünfer ist schon gut.
Porcelana. Co to masz, kubeczek?
Was meinst du, was ich für geile Platten dazwischen habe?
Nie. My szukamy dalej.
Ja, auch Platten, ne? Manchmal fangen wir da schon weiß ich.
Dalej coś innego. Zobacz, Moniko, może tutaj to gdzieś jest.
Nee, tatsächlich im letzten Jahr schon.
Co tutaj jest?
Dieses Jahr habe ich erst äh, das zweite Mal den Flohmarkt gemacht.
Aha, to jest taka zielona i Bawaria.
Aber letztes Jahr habe ich, glaube ich, sieben oder acht Mal und teilweise habe ich gesagt, ich gar nichts mehr gefunden.
Takie mnie nie interesują kolorowe.
Weil und dann ist es ja, ich weiß, ich bin das hier wo. Wie so ist, genau. Ja, eben. Alles klar.
O, tutaj jeszcze jakaś jest.
To jest ten Melita do kawy.
Melita.
Müssen drei Stück sein. Noch eine irgendwo auch in der Kiste, garantiert dann. Hier unter. Sonst wo unter. Ein, da, hier, da, bestimmt.
O, was ist das?
Ja, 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 ja. Siehst du?
Aha, takie kolorowe.
Ja, das ist. Aber optisch schön, hallo?
Ja, schmeckt, schmeckt, schmeckt Sache, weißt du?
<laughs> Ja, richtig so. Also mein Geschmack ist gar nicht.
Meine auch nicht. Dobra. Słuchajcie, no pan dzisiaj nie ma dla mnie Rosenthala.
Deiner auch nicht, aber wenn du nach Polen handelst, kann's dir ja egal sein. <laughs>
Nein, egal ist nicht.
Nein, du weißt ja, was die, was wollen die denn vor allen Dingen für welche?
Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest.
Heutzutage sind Feder gar nichts mehr. Geh mal zum Lidl, da wirst du schon bekloppt.
Ja, das brauchst du nicht erzählen, das ist mir schon klar.
Ja, so. Dann gib mir acht.
Also ein Fünfer.
Ein Fünfer.
Nee, dann pack was drauf. Ich guck gar nicht hin.
Jakieś płyty.
Nee, das ist einfach das Risiko P W C heutzutage.
Das
Gut, die meisten haben ja gar kein, die haben meistens gar kein Laufwerk mehr.
ist, ist das wirklich so? Ach so, ich kenne mich gar nicht aus damit, deshalb frage ich so.
Ich habe es ist wirklich so. Also es ist jetzt hier ganz arm zwingend, ne?
Zobaczymy, co tam na dole.
I B M dreihundertsechsundachtziger, das hat heute auf Windows läuft das gar nicht mehr. Das ist
Und ist auch nicht Sammler Edition, dann gib mir halt eine Fünfer.
Płyty.
Wenn, ja, ich habe da null Ahnung.
Ein Fünfer.
Ja, mach das.
Weil das ist halt immer echt wirklich Risiko, dass du überhaupt auf dem Lauf bist.
ich habe noch einen Zehner,
Aber denk dran, denk dran. Es werden wieder Kassetten verkauft. Ey, aber nur die Funkies hat mir einer erzählt. Ja.
No tutaj nic nie ma, słuchajcie. O, jakie ładne.
Doch, vom, das, dass man das Tape hat. Ja, das ja. Aber
Das ja, aber du musst ja jetzt beim Computer musst ja die Software noch haben, du musst ja einen alten Rechner haben, eine alte Grafikkarte und dann läuft es trotzdem nicht, wenn du Pech hast.
Takie kielichy cynkowe chyba.
Ne? Du hast ja
Dobra, lecimy na jakieś inne stoisko.
Da hinten irgendwo.
Tu taką rybkę, zobaczcie. Pani chce dwadzieścia euro. Gdzieś długa jest na trzydzieści centymetrów, dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. No drogo trochę. Moniko, przesuń się, ja jeszcze nagram troszeczkę. Tutaj takie cuda.
Mhm.
Zobaczcie.
Mhm.
Kawał kryształu. Piękne rzeczy pani tutaj ma. To będzie Murano. To akurat nie jest uranowe, bo sprawdzałem, szkoda. Mega popielniczka. Ładnie wykonana. Piękne szlify. Zobaczcie tylko na to. Cudo. Das hier, was kostet?
Können wir auch zwanzig machen.
O, zwanzig. Uszkodzone, widzicie? Dobra. Idziemy dalej. czterdzieści euro. Taka torebeczka malutka. Ale jest pięknie wykonana. Ręczna robota. czterdzieści euro. A tutaj kolejna. Taka ładna, ciężka jest, nie?
Mhm. Ja, ruhig oben drauf wieder,
Tutaj piękne mokatasy.
No nie ma talerzyka. To też nie ma.
No nie ma. To jest K P M u, no.
Też ładnie.
Ładnie. Was kostet die K P M hier?
Hallo? Äh, ein Zehner hätte ich gern.
Zehner. Tutaj Monika dorwała. Pokaż to tak bardziej do tego. Na dół daj, na dół, nie, żeby nie chcę tam pana kamerować. Zobaczcie. Ciekawe, nie? Od spodu coś jest, jakaś sygnatura? Nie ma nic. No szkoda. Piękny zestaw w pięknym kolorze.
To jeszcze też są kawałki.
Do tego tutaj też. Zobaczcie. Piękne. Nie, właśnie kupiłem od pani cały zestaw. Zobaczcie. K P M A, no ten jest tutaj lekko pęknięty, ale to wiek zrobił swoje. Za dwadzieścia euro taki zestaw pokażę wam na podsumowaniu, bo pani się rozpędziła z pakowaniem. E, za dwadzieścia euro super tanio wziąłem. Zobaczymy, co tutaj ma jeszcze na stole. Kannst du Monia zahlen, zwanzig Euro. Za dwadzieścia euro Monika zapłaci, a my zobaczymy, co oni tutaj jeszcze mają ciekawego. Może coś fajnego mają.
Geht's Ihnen gleich, ne?
Tu bardziej współczesne. O, tu zobaczymy, co to jest. Bawaria. Okej. Co tutaj? Też piękny wazon.
Nikita Torba.
A to nie wiem, czy to nie jest Kajzerek. Zobaczcie, Kaiser, no ładny wazonik. Tak samo Kaisera, ale ja tego nie chcę. No, dobra. O, tutaj pozdrawiamy panią Ewę Jakubczyk.
Tak.
Panią Ewę Jakubczyk gdzieś taki podobny zestaw ma. Dobra. O, zobaczcie, tutaj coś dla prawdziwych panów. Piękne kufelki, duże. Na browara. Zobaczcie, jakie piękne. O, dwanaście sztuk pan ma tutaj takich. Można piwo pić. Nieźle. Stare radia. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. I te to ma chyba z sześćdziesiąt lat. Nie no, z pięćdziesiąt może.
Staruszki.
Genau.
Coś na pewno z Was pamięta. Ja to może bardziej te tam z tyłu pamiętam, niż takie tutaj te. A tutaj ma talerzyki, słuchajcie. Z K P M. cztery euro sztuka. Ale mu nie dam tyle, za dużo. Może są te talerzyki z dwa euro warte trzy. To wszystko. Albo no, ewentualnie cztery za dwa. Kufelki. Zobaczcie, kufelki, tam jakieś takie butelki duże. Ale kufelki ładne. Dobra, idziemy dalej. No i zobaczcie, tutaj kupiłem za cztery euro jakąś torebeczkę taką, koraliki.
Danke.
Ja, danke schön.
I jeszcze tutaj u pani po stole polatam. Japan.
Suchen Sie was Bestimmtes oder?
Haben Sie was?
Nee, weiß ich nicht. Also was Sie halt so suchen.
Dann ich habe Mokatassen.
Nee, ist nicht dabei, nee.
Irgendwo was von Rosenthal vielleicht.
Mm,
To jest chyba Kaiser.
K P M.
Was war das hier, die Vase?
Von Schierholz.
Äh, äh.
Das halt K P M. Das hier könnte Rosenthal. Hutschenreuther.
Nein. Ładne świeczniki tutaj będzie.
Kaiser hat auch noch was.
Ładne są. Tu dwie sztuki. Was kostet die hier?
Die kostet dreißig.
dreißig Euro eine.
Ja, ja. Das ist von Lindner.
Nicht schlecht. trzydzieści euro.
Hier ist die zweite noch.
Pięknie. Habe ich schon gesehen. Zobaczcie, jakie cudo. Ale piękne radio. Firma. Pięknie wygląda.
Also das Radio geht, ne? Das kann man einklappen oder ausklappen.
Ja.
Das Radio funktioniert, der Plattenspieler müsste repariert werden.
Und Preis? Preis?
siebzig.
siedemdziesiąt euro. Zobaczcie. Miejsce na płyty.
Sehr schön.
Ein schönes Möbel, ne?
Ja. Tutaj kolejna. Stare radio, słuchajcie. Się taka lampa jeszcze odpalała, nie wiem, czy kojarzycie. Też fajne radyjko stare. Właśnie zakupiłem starą lampę. tysiąc dziewięćset któryś rok. Jest uranowa, słuchajcie, także strzał niesamowity za dziesięć euro. Piękna sztuka. Piękna sztuka, naprawdę się wyczyści. To będzie superancka żarówka. Jeszcze do tego by trzeba było żarówkę i będzie gites malina. O, Monik, daj portfel. O, kolejne stoisko. Filiżanki jakieś tutaj. Starsze. Monika już jakąś tutaj też ogląda. Spodobała się. No tutaj co? Jajko. No to jajko. Słuchajcie. Jakieś talerze większe, takie paterki. No tutaj nie ma nic od spodu. Linding. Kolejna piękna paterka. Eschenbach. Monika, zobacz te grube szkło tam ile kosztuje. Tą paterkę widzisz tam? A tu na rogu ma paterkę, nie widzisz? Zobacz. Ładna paterka. Czechy będzie chyba.
Aber ohne die, ohne diese Dinger.
Ładna jest, nie? Was kostet die hier?
Ein Fünfer.
No.
Schon was älter, denke ich mal.
Schwer zu sagen, ne?
Ja, ist aber schön, hat keine Macke. Geschenkt Fünfer, finde ich.
pięć euro. Dobra, jeszcze przejdę, zobaczymy, co on tam gdzieś indziej ma coś. Książki, inne pierdoły, z drugiej strony go obejdę. Bo tam jeszcze ma jakieś rzeczy. A tej tego nie bierzemy, bo ten, mamy za dużo chyba. Tutaj z Moniką klęczymy przed kartonem, czy coś ciekawego tutaj jest, czy nie.
Made in Germany, słuchajcie. No cały zestaw tutaj chyba jest. Idziemy dalej patrzeć. Zobaczcie, jakie cudo od pana kupiłem. Uranowe za dwadzieścia trzy euro. Dankeschön. Danke. Także pięknie świeci, sprawdziłem. Pakujemy z Moniką, idziemy dalej. Och, nie chcę wejść do torby. Monika. <laughs> Dobra, idziemy zobaczyć dalej, co się dzieje.
czternaście euro.
Co to są torebki jakieś?
Torebeczki, no.
A pokaż naszym widzom, co tam ciekawego w środku jest. Nic nie ma.
Nic.
Tam takie mniejsze są jeszcze, nie? Po ile one są?
czternaście, osiem.
No to po osiem, osiem euro, taka mała. A na co to takie coś?
Nie wiem, coś tu wkładasz.
Na szminkę. No. Zobaczcie, przeróżne koszyczki. Ładna dama. I Monika w tle. No i kartony, słuchajcie, ale to brzydkie i pęknięte. Filiżanka. Patrzę się tu, co pan jeszcze ma ciekawego. Ale nic tu nie widzę. Samochodziki. Zobaczcie, ile tego. Cały karton. Co to za talerze? Nie wiem, co to za firma w ogóle. C T. Karl, Karl coś tam, nie? Nie wiem, nie mam tego w głowie. O, jaki hebel. To drzewo. No i zobaczmy tutaj. Bardzo ładne. Made in China.
Hmm, tutaj jakieś pierdolety. Kartoniki. I coś takiego. Idziemy jeszcze dalej zobaczyć. Talerze. O, ale ładny. Świecznik chyba jakiś. Nie ma sygnatury. O, nie jest to czasem uranowe? Nie, nie jest. Zabaweczki. Ktoś tutaj księdza rozebrał. Ładna rzecz, ładne, kurde, ładne. Ładne i nieładne. No, ładne, ładne. Może też to kupimy. Zobaczymy za chwilę, bo jeszcze mam ochotę na uran. Właśnie u pani kupiłem uranowe. To wam pokażę w domu. Monika musi tu zapłacić.
Mam zapłacić?
Äh, fünfunddreißig. Die sind alle heil, ne, oder?
Nein.
Gut. Und das hier, was kostet?
fünfundzwanzig.
dwadzieścia pięć euro. Kaczucha muranowa. Ładna. Ale te są mega. Dzisiaj uranowo jest, wam powiem. Ładnie świeci. Właśnie kupiłem.
So, eins ist noch da.
Tinow, ja. No, jeszcze zobaczymy, co tutaj pani ma. Bardzo ładna maselniczka.
Eine Tüte haben sie. Wunderbar, machen wir erst geschäftlich.
Und was kannst du für mich das machen, Preis?
Ein Zehner. Zehn Euro.
Fünf geht nicht?
Nein.
Geht nicht. Też ładna filiżanka. Ale dziesięć euro. No.
Das finde ich sonst
Ładna rzecz, ładne, ładne. Świecznik. To mi się tutaj też podoba. Bawaria.
Rosenthal. Tu jakiś talerzyk. O! Und die Teller?
fünfundzwanzig. K P M.
Alter, das ist schon teuer.
Ja, K P M ist teuer, ne? K P M Berlin ist das Original.
Ja. Kenn ich Marke, kenn ich.
Ja, ja.
I tutaj jeszcze biżu dla pań, jak coś lubicie, na same zakończenie. Słuchajcie, my z Moniką już kończymy naszą przygodę dzisiejszą z targiem. Czekajcie, muszę portfel tylko schować. Za gruby jest. Dobra, Monika mi pomaga. A ja wam tu pokażę biżu trochę. Powolutku, piękny pierścień tutaj, zobaczcie, pierścionek jaki piękny. O. Ładny jest, nie? Ładny jest. Ty się nie znasz, Monika. Ładniusi. I w nosa właśnie dostałem. Ładne rzeczy. Dobra, tymczasem. No i kochani, witam na podsumowaniu. Zobaczcie sami, tyle się udało dzisiaj kupić. Tutaj mamy ładny zestaw. Srebrne wesele z K P M-u. Proszę bardzo. Jedyny minus tego zestawu to jest ta tutaj filiżanka, która jest uszkodzona. No ale tak prezentuje się bardzo ładnie. Proszę bardzo. Do środka zobaczymy. Czy tam babcia nie zostawiła jakieś euro dla kropka? Nie ma. Trudno, następnym razem. dwadzieścia euro za to dałem. Słuchajcie, ta tutaj taka podmonetka, czy jakaś taka malutka torebeczka. Koraliki wyszyta. cztery euro. Super tanio, jest calutka, nieuszkodzona. Zamek chodzi, sprawny. Jest piękna. Tego żeśmy nie nagrywali, malutka taka filiżanka. Moka tasę. Tam żadnej firmy nie widzę, żeby tam coś było, ale za euro to żeśmy wzięli. Niech jest. No i później lecimy co? Z uranem, słuchajcie. Mamy troszeczkę dzisiaj uranu. Z tą lampą to w ogóle jestem zas-, zaskoczony w ogóle, że no, e, lampa taka i uranowa. No bywały jeszcze większe uranowe. No ale to jest taki już konkretny strzał, powiedzmy. No i przejdźmy do tej lampy. Zobaczcie, jak ona pięknie świeci.
Jest naprawdę przecudna staruszka. Gdzieś tam początek tysiąc dziewięćset roku, z tego co pan gadał. Zobaczcie, tą wtyczkę starą. Kabel taki jeszcze stary. Tak się prezentuje. Będzie trzeba żarówkę jakoś skombinować. U V. Najlepiej będzie świecić pięknie. Jeszcze raz wam pokażę, jak to świeci. Zobaczcie. Piękna lampa. Tutaj ta paterka. A, lampę dałem dziesięć euro. Jak żeście oglądali, to wiecie. Ta paterka dwadzieścia trzy euro. Miał pan dwie paterki, ale jedna niestety nie była uranowa, a chciał mi sprzedać jako uranową. Jest tak samo tutaj przepiękna. dwadzieścia trzy euro zapłaciłem. Super tanio. No i tutaj te kieliszki, słuchajcie, uranowe, to już któreś tam z kolei zakupione przeze mnie. Tutaj mamy jedną sztukę taką. Jest ładna. I tutaj trzy sztuki. Ładny grawer. Zobaczcie. Super. Dobra, tyle, słuchajcie. Tyle na dziś. Dziękuję za obecność. Pozdrawiam wszystkich. I do następnego. Trzymajcie się.